Widzowie, wszedłem sobie na serwer Kenziego i patrzę, co się dzieje. Kenzie tutaj jest. Kenzie tutaj stoi w lobby, wszyscy piszą, ale ten no nic nie odpowiada, no teraz na tabie jestem ja sam z Kenzim. Na tym, czyli dwa listy jesteśmy. Na lobby. Kenzie się nie rusza, on pewnie ma po prostu ławkę włączonego. Ale no naprawdę ten. Naprawdę mocno. Wyszedł. Aha. Trzeba zobaczyć, że jest Kenzie. I to jest taki krótszy filmik. Czy czekajcie oczywiście na ten dłuższy w święta. No i co? No i siema.